Dzień dobry, witam Was dzisiaj w dżungli i będzie to bitwa, kontynuacja poprzedniego filmiku, gdzie miałem robić zadania na zdobycie żółtego medalu. Tam był jeden, tutaj będzie taka bitwa następna. Po zmianach, jakie gajdziny zrobiły na tej mapie, część prawa na minimapie dół od punktu C stała się niegrywalna. Nie ma sensu tutaj jechać, nie ma możliwości zrobienia niczego dobrego. Wszystkie miejscówki zostały zlikwidowane i przy takim układzie bitwy tutaj po prostu jest szkoda czasu jechać i dlatego właśnie tutaj jadę, bo kiedy się przejedzie ten nieużyteczny obszar, można sobie stanąć na miejscówce i łapać pojazdy, które w tej chwili są po mojej stronie prawej przy punkcie C i widać tam już dwa podświetlenia. Postanowiłem, że tutaj nie będę stał, wjadę sobie za tą górkę, za to wzniesienie. No i tak jak mówiłem, są tu czerwoni z N24. Niestety ta MK się schowała. Przejechała kawałek dalej, już ma osłonę. A cała reszta czerwonych zniknęła. Jedyny ciężar, który był przed chwilą podświetlony, właśnie zginął. No nie ma sensu tutaj kampić, nie chcą przyjechać, to szkoda czasu na czekanie na następnych. Drużynowi podziałali, przejmują punkt C, A i B podzielone według standardu. No i teraz dopiero zaczynają się pokazywać następni czerwoni na dystansie. Mam M6A1 i właśnie ta M6 odebrała bułę, jest jeszcze PZ. No ale PZ uciekła, zanim zdążyłem przeładować, schowała się za skałką. Są tam cały czas podświetlenia, ale na razie do nich strzelać nie mogę, za to po mojej prawej stronie, no widać tą PZ. Niepotrzebny strzał, ale warto było spróbować. No tu po prawej stronie wyjechało do mnie Chiri. Strzeliliśmy sobie nawzajem do siebie, z tym, że ja zrobiłem to lepiej.
Czyli zginął. No i tutaj cały czas na dystansie jest ta PZ. W tym momencie, kiedy byłem gotowy do strzelania do niej, odebrała gonga od drużynowego. I coś najśmieszniejsze, tracimy swój punkt, czyli punkt A. Wszyscy jesteśmy po tej stronie mapy, tam zostało tylko trzech naszych. Miejmy nadzieję, że sobie poradzą. Jest 3 na 3. No a ja tutaj powoli zbliżam się do ich respa, tylko że muszę uważać, bo tak jak mówiłem, mam do dokończenia zadanie na żółte medale. Najłatwiej jest to zrobić, zdobyć medal wytrwałego albo stalowego herosa. Tylko żeby wpadł wytrwały, to trzeba szanować swój pojazd. Szukam okazji na pewny strzał. Jest M4A2 bez podświetlenia. Jest Tygrys. Jest następny M4A2, no i część z czerwonych zginęła od bomb. Dokładnie ta M4, do której mogłem próbować strzelać. No nie ma co tak stać, tutaj trzeba coś zacząć kombinować. Fragi same się nie zrobią. Nawet na wytrwałego coś trzeba trafić. Podświetlenie na Tygrysie E. Tygrys patrzył w moją stronę, a to trafienie nie było na tyle dobre, żeby go unieszkodliwić. Najpierw się schowałem, żeby spokojnie przeładować. Mam M4A2 z mocnym podświetleniem, ale jest gdzieś tam schowany. Za to Tygrys wyjechał bokiem do mnie. Takiej okazji nie można było przepuścić. T34-57 przeskoczyło za kamień, ale wyjechało za niego i też pokazało bok. Nasi odzyskali punkt A. Wymiana z M4A2. Jest tutaj Tygrys H1, jest M6. M6 zniszczony. Muszę się przeładować, żeby powalczyć z H1. Uciekam jej spod linii strzału. No tak, spóźniony strzał. Trochę za późno skończyłem przeładowanie. Drużynowy mnie uprzedził. Ja strzeliłem już do trupa. Na dystansie jest podświetlenie na pelotce. I o dziwo od hita na hita ta pelotka zeszła.
Nie widać po tamtej stronie mapy na razie żadnych następnych podświetleń, za to przy mnie jest ich całkiem sporo. Stoi tutaj Tygrys H1. Już myślałem, że zginął, dlatego próbowałem przenieść lufę na flaka 8.8, ale że zdążyłem się zorientować, że jednak Tygrys cały czas żył, no to najpierw jego kolej. Przeładowanie. Strzał do flaka, w magazyn, skrzynkę amunicyjną, flak zniszczony. Cały czas, jak widać, jadę moim Tigerem. Do tej pory udało się nie stracić czołgu, więc szansa na zrobienie wytrwałego jest coraz większa. No i tutaj na respie całkiem ich sporo stoi. KW1 ściągnęła mi gąsienicę. Uciekła za kamień. Strzela do mnie jak pancer czwórka. Jeszcze raz KW1, ale tym razem przepłacił to kolega utratą czołgu. Mam 10 fragów, 11 bombowców. Jest szansa na atomówkę. Potencjalnych trafień jeszcze tutaj całkiem sporo. No tak, nie było podświetlenia. Nie wiem dlaczego całkiem sporo było widać tego M36. No, koniec przeładowania, trafienie krytyczne. Duże obrażenia dostał kolega w M4. Są następne pojazdy. Cały czas ktoś tutaj wyjeżdża. Bokiem ustawiony jak pancerek. Troszkę dalej M4A2. Tylko za trafienie. Na szczęście odbiłem ten pocisk z M4 bez żadnych większych uszkodzeń. Póki co nie muszę robić napraw. No, jest podświetlenie na M4. Będzie się strzelał z naszym. Warto tutaj podziałać troszkę. Weszło zielone i weszła buła. 14 bombowiec, 12 fragów.
Jest do użycia bomba atomowa, ale niebo jest zajęte. Przejmujemy ostatniego kapa, punkt B. Nie ma szans na zrzucenie atomówki, nie ma jak się dopchać na nie, bo wpadła asysta i jeszcze jeden ostatni czołg do mnie bokiem ustawiony, ale już chyba nie będzie zaliczony, bo ten strzał w momencie, kiedy bitwa się skończyła. Zdobyłem dwa żółte medale, nagroda za dokończenie tego zadania specjalnego. I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!